Dzień dobry, witajcie. Spotykam się po raz 18, bo to właśnie tego roku pełnoletnie warsztaty jazzowe w Lesznie. 18 lat jesteśmy i krzewimy, rozwijamy muzykę improwizowaną. Zapraszamy Was bardzo serdecznie w nowym terminie i w nowych przestrzeniach. Termin lipcowy od 18 do 24 lipca, a przestrzenie tego roku warsztaty odbywać się będą m.in. w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia oraz w zupełnie nowej przestrzeni Biblioteki Miejskiej. Tak więc jazz w lipcu pięknie będzie rozbrzmiewał w mieście i mam nadzieję też, że to za Waszą sprawą. Zapraszam na stronę Fundacji Edukacyjnej ProMusica, czyli na stronę organizatora, tam formularz zgłoszeń, który cały czas jest aktywny. Zapraszamy, ponieważ nasza kadra czeka niezmiennie na Waszą energię. Do zobaczenia już w lipcu w Lesznie. Hej!